Witam serdecznie. Jestem Chimek. Na kanale Gazetki i Promocje, którego jesteś właśnie gościem, codziennie przedstawiam widzom najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Takie jak chociażby niniejsza oferta Biedronki. Zapewne też spotka się ona z zainteresowaniem, gdyż nie ma co ukrywać, ale każdy ostatnio chyba jakby bardziej obserwuje ceny, a raczej ich zmiany. Na szczęście, rozsądnie zarządzając zakupami, jesteśmy w stanie całkiem sporo zaoszczędzić. Wystarczy przeanalizować dokładnie swoje własne zakupy i postarać się je tak rozplanować w czasie, ale i w ilościach kupowanych produktów, aby jak najlepiej wpisać się w proponowane przez sklepy rabaty. Mimo że pozornie wydaje się to dosyć kłopotliwe, to sumiennie wdrażając te zasady w życie, szybko dojdziemy do wniosku, że uciążliwość była tylko pozorna. Natomiast korzyści już są jak najbardziej realne. Zatem zapraszam do zapoznania się z ofertą Biedronki i życzę dużych oszczędności, a także niezwykle miłego dnia i do usłyszenia.